Hej, jestem Daniel, a to jest kanał, na którym zobaczycie życie laweciarza i projekt Iveco. Iveco Daily jest z dwa tysiące szesnastego roku i ma silnik o pojemności dwa i trzy litra. Niestety, który został wyjęty z powodu awarii i leży na pace wraz ze skrzynią biegów.
Surprise, motherfucker.
Brakuje do niego dużo części. Poprzedni właściciel ich nie dał.
Why? Why? Why?
Musimy zrobić przekładkę na wersję europejską, no i dołożyć klimę, bo okazało się, że auto nie ma klimy.
Szok, rozpacz, niedowierzanie.
I dołożyć kabinę sypialną. Musimy przesunąć tylną oś do tyłu. Będzie przedłużany wał i zmiana zabudowy na autolawetę. Dodatkowo zakupiliśmy spaloną kabinę Renault Master, żeby odzyskać z niej sypialkę do naszego Iveco. Cena tysiąc osiemset złotych. Cena Iveca około osiemnastu tysięcy złotych.
Ile?
Obserwujcie nasz kanał po więcej. Zapraszam teraz na załadunek. Do zobaczenia. No to ruszamy w trasę. To jest kierowca Kuba.
Tam.
Jedziemy po Iveco. Znaleźliśmy rozwalone... No nie, to się tak nie da, kurwa.
O. Hello. Razem z kierowcą Kubą jedziemy po Iveco. Zakupiliśmy go na podmiankę silnika do naszego ulepa.
Powiem ci tak, tylko, znaczy tylko, pali mi się wsteczny, choć nie jest na wstecznym, znaczy wiesz, białe, czyli od cofania, nie? Pali mi się...
No to już ci powiem, co zrobiłeś. Już ci powiem, co zrobiłeś. Źle wtykę wpiąłeś.
Co zrobiłeś?
<laughs> Rozjebałeś wtykę, źle wtykę wpiąłeś, to samo co w Łodzi.
No co ty, Daniel, no weź, co ty, no to ci raz można się zajebać, pierwszym razem było, no ale co ty, no nie ma opcji, no.
No sprawdź, a sprawdź.
Ale co? No wkładałem jeszcze raz w wtykę, już ja trzy razy wtykę, wiesz, nie?
Ale, no, ale mogła ci się przestawić, jak źle ją wyciągnąłeś.
Nie, no jak źle, Daniel, no proszę cię, no. A jak zapalę, wiesz, jak wciskam stop, to mi się wszystko i obrysy zaświeca w lawecie i nie chodzi.
Bo źle włączyłeś wtykę. I jest po prostu kabel nie ten, gdzie trzeba, nie w tym miejscu. Ja ci to sto procent mówię.
No, God! No, God, please, no! No! No!
Dobra, Daniel, ja już robię zdjęcie i ci wysyłam, nie?
No,
Tym bolcu.
muszę mu to zedytować na czerwono. Instrukcja dobra?
Si.
<laughs> Żeby Anglika przełożyć na Europejczyka, kupujemy Anglika przerobionego na Europejczyka.
Żeby przełożyć z Europejczyka.
Bo to był Anglik, ktoś przełożył go na Europę, a teraz my będziemy wsadzać znowu w drugiego Anglika tą Europę przerobioną z Anglika.
That's really impressive. Whoa.
Danily też jakby chciała, ale ona nie chce, ona już, ona awansowała, wiesz?
Ona jest, ona jest opera, operatorem.
Ona już kiero, kiero, ona tylko kartę wsadza do tachografu. Kubie byś kartę pożyczyła, jak będzie gdzieś jechał.
Właśnie, przydałaby mi się ta karta. Tylko kurwa nie to nazwisko, nie to nazwisko i nie to zdjęcie. Co, we dwóch, nie?
We dwóch, co będziemy się przemęczać.
Jednego. Awaryjnych nie wrzuciłem z kultury. Bo te to są takie...
Weź kliknij awaryjne. No ciężkie.
Kurwa.
Ale powiem ci, że trzy i pół tony wjeżdżało i się wygięło.
Ciężkie, ale wygięły się i tak.
Traktor.
Bezpieczeństwo hamuje pracę, to jest rozwinięcie skrótu B H P.
<laughs>
What?
Ale ten fotel przynajmniej nie wypierdziany jest.
Też.
Na pace może jakieś paleta złota. Ten, wejście do kurnika. <laughs> Tędy spa.
Egiera wywaliłem.
Tu aby się, tu aby się zmieniał to.
Bo ja to wywi... Nie, ja to wywaliłem u siebie.
Aha, w ten sposób.
Ja to już wywaliłem.
Idzie dobrze, dawaj, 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 dawaj.
Ciekawe, czy poduszkę. Żeby to robić, to to jest bez sens, no.
Dzień dobry.
A tu jest identyko silnik jak w tym. No, no weź sobie w prawą stronę go obróć, w lewo obrócisz, bo sprzęg ten, a w prawą nie ciorta. Wow!
A wiesz co? Zatrzymaj się.
Czego?
Przecież maska jest nieprzypięta. A ty tak pędzisz. Dobra, ja idę, to trzeba przyczepić. Bo zaraz będzie sensacja, kurwa, na tym, na YouTubie.
A to masz jakiś pasek czy coś?
No pasem normalnie. O wentylator jeszcze chodzi, nie zgasiliśmy silnika. Selece, selece w klapkach Nike'a. Życie jak bajka. Selece w klapkach Nike'a, pull drink. Palimy lanta. A to jest nasz dziadek, który zawsze dojeżdża do celu.
Ale to co, może w rów czy co?
Tak. Rozrząd był robiony, co najważniejsze.
Tak?
Tylko olej gościom mówi wymieńcie.
Ufasz mu na ten rozrząd?
Mhm, który rok? Świeży, no mówię, jeszcze, jeszcze kolorki widać na oponach, przecież to są nóweczki opony.
Koniec, koniec roku. Koniec roku tamtego.
No.
Półroczne opony.
Fiu, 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 fiu. Ekstra.
O, na U S B oryginalne, zobacz, ma po bokach.
Na AUXa też się ma.
AUXa ma, Bluetootha ma. Ja pier... Oh my god! Wow! Zapalić wam furę naszą, ale jest bez klimy.
Ale jakiś przedmuch jest.
Intercooler jest wykręcony całkiem. Powiedział, że działa.
Gra muzyczka.
Działa i Iveco pisze.
Gra muzyczka.
Ryki, tiki, narkotyki, a zabawa trwa. To może tu jakieś tuby są, co? Subwoofery, te sprawy. Możemy wystawić skrzynię biegów, wiecie?
Here we go.
No, jest intercooler, ale wszystko porozwalane, ale intercooler mamy chyba, chyba jest podobny. Tak, ten sam. Może, że uchwyty są. Chłodnicę wody też mamy. No chyba, że założymy nową. Ale to jest to samo chyba. Zaraz zobaczę. Zderzak. Dobra. I trzeba będzie poprzekładać na lusterka. Mamy wszystko. Oprócz chęci. Jakby ktoś miał chęci pomóc, to zapraszamy.